Alleluja! Dziś poniedziałek w oktawie Wielkiej Nocy. Zachęcamy Was wszystkich do przeczytania dzisiejszej Ewangelii, do której sigle macie tutaj. Cały tekst dostępny jest również w opisie. Zapraszamy do rozważania. Zaczynamy! Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja! Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam dwie drogi podejścia do zmartwychwstania. Przekładając to na grunt chrześcijański, pierwsza droga to taka, że może i Chrystus zmartwychwstał, no ale tak naprawdę nic w moim życiu się nie zmienia. Rzeka dalej płynie, wiatr dalej wieje, żadnej zmiany. Z kolei drugie podejście to takie, że fakt zmartwychwstania wywraca moje życie do góry nogami. Bo teraz nie ma już takiej sytuacji, z której razem z Chrystusem byśmy nie wyszli. Więcej, nie ma już takiego osamotnienia, którego razem z Chrystusem nie bylibyśmy w stanie pokonać. Więcej, w naszym życiu zło nie ma ostatniego słowa, bo to miłość zwyciężyła i miłość zwycięża. Na tym polega ta radość, którą mamy nieść do każdego człowieka, bo rozumiejąc tą prawdę, mamy wręcz obowiązek, aby powiedzieć drugiemu człowiekowi: człowieku, w nim jest życie, w nim nie umrzemy na wieki. Bo oto niebo już otwarte, niebiańska uczta zastawiona, a wieczne mieszkanie przyozdobione. Czy przyjmiesz zaproszenie? Jezu, prosimy Cię, abyśmy w naszym życiu byli ludźmi paschalnymi, którzy na całe nasze życie patrzą przez zmartwychwstanie.